Dobra, ale tak, przeglądając sobie TikToka, znowu zebrałem dla was najciekawsze doniesienia z naszego TikTokowego podwórka. Niestety, jeżeli chodzi o Wardęgę, są to smutne doniesienia. Z Druidem jest coraz gorzej. League of Legends go pochłania. Powoli staje się dosłownie Warwickiem. Już nie w przenośni, dosłownie staje się Warwickiem. Nawet zaczął wydawać podobne dźwięki. A tutaj jeden z wielu przykładów. Chociaż to bardziej jak Wysocki bym powiedział. <laughs> Kurwa, co się dzieje? Co on kurwa na stronę wampirów przechodzi? Ja myślałem, że to będzie dźwięk Warwicka, ale to tak bardziej chyba Wardęga na Wladimira przeskakuje. <laughs> Co jest? Nie wiem, z Wardęgą mam wrażenie coraz gorzej, League of Legends go pochłania. Niestety wielokrotnie już to obserwowaliśmy na naszym i zagranicznym podwórku, że ta gra niszczy ludzi. Szkoda, że kolejne ofiary z tej gry się rodzą, a media milczą. No trudno. Wyluzuj? No właśnie, Wardęga ciężko ma z wyluzowaniem. Tutaj kolejne smutne doniesienia z jego obozu. Niestety.
10 godzin mam tego streama. 10 godzin. Przez 10 godzin to ja mogłem sobie nie przeczytać coś, pouczyć się czegoś, napisać scenariusz. Po co ja gram w tą grę? Co mi to niby daje? Jutro nie będzie streama.
<laughs> I na koniec jutro nie będzie streama. No, ja powiem szczerze, że tego typu rozkminy, takie chwile słabości ma wielu graczy, którym czasami nie do końca idzie w jakąś gierkę, także tutaj jest klasyka gatunku. Też tak często miałem, jak grałem w LoLa, że napierdalałem cały dzień, a w finale kończyłem w tej samej lidze, w której byłem wcześniej. Więc znane mi uczucie, pewnie wam też zresztą, jak coś tam graliście. Tutaj też przypomniał mi się od razu klasyk, który w bardziej dobitnych słowach, ale jednak wyraził emocje wielu graczy.
Nie wiem, troluje ten typ. Kurwa! Kurwa! Kurwiłem się. Cały dzień kurwa się staram. Cały dzień napierdalam i kurwa nic.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. I to już było 7 lat temu, nawet film z ograniczeniem wiekowym, to jest też intrygujące. I już było tak 7 lat temu i tak jak mówiłem, League of Legends nadal zbiera swoje żniwo. Tym razem w postaci niestety Sylwestra Warwicka Wardęgi. I na koniec, jak powiedział, że nie będzie streama, znalazł mecz i zaakceptował. <clears throat> No to też jest inna klasyka, jeżeli chodzi o LoLa, czyli narzekasz na tę grę, mówisz, że to gówno, a potem klikasz nexta i grasz dalej, no to tak. No i idąc dalej w kierunku pana Sylwestra Wardęgi, są też inne doniesienia z jego obozu, to już bardziej takie Nie League of... chyba, znaczy pewnie są związane z League of Legends, ale...
Mi to siedzi. Nie wiem, mam jakieś wrażenie, że ten rok będzie bardzo ważny. Mam wrażenie, że ten rok będzie naprawdę jakiś ważny. Może to mój ostatni. Być może czeka mnie w tym roku wiele porażek. Bo w życiu zawsze jest równowaga.
<laughs> Kurwa, jaki wieszcz, co? Jeszcze ta muzyczka w tle takie napięcie robi, jakby jakiś się film oglądało normalnie. No, ale Wardęga ma... inaczej. Z jednej strony to jest taki człowiek, który no wszystko tam łączy kropki, wiecie, logicznie myśli i tak dalej, ale jest jakaś taka część Wardęgi, która, nie wiem, wierzy w jakieś przepowiednie, w jakieś takie fatum, w jakieś takie rzeczy trochę nadprzyrodzone, mam wrażenie. I jest coś takiego w nim i tak jak mówił z tą walką, że coś tam nad nim, wiecie, ciąży i tak dalej, no nie wiem, no jest coś takiego w nim. I tak samo tutaj, jak gada o jakichś takich rzeczach. Tylko pytanie czy też, czy to nie jest trochę tak, że w momencie, w którym on ma takie myślenie i w którym wiecie, nastawia się do czegoś takiego, też trochę nie jest tak, że no, że po prostu mniej lub bardziej świadomie potem w tym kierunku działa, nie? Że coś się takiego dzieje. I teraz są dwie opcje. Albo tak jest, albo jest też inna opcja. Może Wardęga wie, że coś na niego nadchodzi, że coś się tam kurwa na zapleczu dzieje i trochę wyprzedza ruch przeciwnika, wrzucając coś takiego i mówiąc, oho, w tym roku będzie źle. Więc może być tak. Ale może być też tak, że po prostu było mu smutno po League of Legends i może jednak nie wbije diamentu i po prostu mu był mocny wjazd na psychę. No ciężko powiedzieć. Może pewne informacje wypłyną, no nie wiem. Nie wiem, ale tak biorę to gdzieś pod uwagę. Dobra, i teraz temat, na który niektórzy czekali, przynajmniej niektórzy. Krzysztof Stanowski postanowił zbadać cały wątek Caroline Derpieński i w tym celu poleciał do, jak rozumiem, Miami, no chyba że już gdzieś tam se indziej ona żyje, no ale załóżmy. I postanowił to wszystko zbadać i się dowiedzieć, ile tak naprawdę w tej całej opowieści jest dolarsów, a ile fejkowych papierków z Monopoly. Jakaś tam się pojawia relacja, jakieś zdjęcia, tutaj była taka fotka, było też taka fotka, jakaś z samochodziku jak sobie jadą, widać jakiegoś z podświetleniem, wypasiony, pewnie ten sam co tu. Są też takie zdjęcia, to Stanowski tu, Stanowski tam, wiadomo, to zdjęcie ładniejsze, tutaj jeszcze ten ocenia. To są pytania, na przykład, czy mogę zapytać, kim jest ta blondyna? Żona musi mieć duże zaufanie. <laughs> Klasyk. No ale dobra, nieważne, bo to my dzisiaj nie o tym. My dzisiaj nie o tym. W każdym razie Stanowskiego no strasznie kusiła ta cała historia Caroline Derpieński. Mówił też o tym wtedy w kanale sportowym, że może to warto z nią pogadać, może spróbować ją obedrzeć z tej takiej otoczki luksusu, sprawdzić, ile jest w tym prawdy, no bo generalnie narracja pozostała taka po tym wszystkim, że no pierdoli głupoty, że stworzyła sobie jakąś postać i że wcale nie jest tak znana, jak o tym mówiła, no takie trochę vibe Janoszek, nie? No i Stanowski, tak jak tam się zaangażował, poleciał do Indii, tak tutaj do Miami, no i chce to zbadać. Prawdopodobnie będzie to jakiś mocny start kanału Zero, tak się domyślam, który ma wystartować w lutym, więc pewnie to będzie jakiś taki istotny element całego tego procesu. I jestem na swój sposób zaintrygowany. Jakby z jednej strony dla mnie ten temat jest prosty i uważam, że to ściema, ta cała jej osobowość, zresztą tak jak mówiłem o tych gazetkach, co pokazywałem w odcinku swego czasu, wiecie, z jakimiś numerami pomylonymi i tak dalej, z jakiejś tam sesji, opowiadanie o różnych tam wybiegach, potem ludzi, którzy to konfrontowali, że tam w zasadzie każdy może się dostać. No generalnie taki mocno sceptyczny z nastawieniem, no już wszyscy wiemy, kim jest Caroline Derpieński, że to, wiecie, no coś jak projekt Oj Wojtka. No ale może ze śledztwa Stanowskiego wyniknie coś innego. Może ten mityczny jej partner, bogacz, który podobno wszystko to sponsoruje, może naprawdę on istnieje. Tego się pewnie dowiemy z tego materiału. No i też oczywiście wokół tego pojawiła się pewna teoria. Teoria mówi o tym, że Caroline Derpieński to tak naprawdę jest projekt, coś jak Oj Wojtka, ale nie Oj Wojtka, tylko projekt Stanowskiego, który wiedząc o tym, co się dzieje z Janoszek, chciał pokazać, że można tak zadziałać i stworzyć sobie taką postać, w tym wypadku Caroline Derpieński. Czy ja uważam, że to jest możliwe? Uważam, że nie. Tutaj powiem wprost. Uważam, że to nie jest możliwe, ponieważ Karolina istniała w sieci już dużo wcześniej. Widać było, że miała parcie na szkło i jakoś tak nie sądzę, żeby to, wiecie, był już tam projekt Stanowskiego i ewentualnie to lepiej by było wziąć jakąś osobę totalnie od zera, a nie taką, z którą już są jakieś filmy w sieci. W związku z czym ja akurat uważam, że ta teoria się nie sprawdzi i że to nie jest możliwe. Plus no tam tutaj też jest informacja też, że twitterowi detektywi też tak mają takie podejście, że jak ona jest projektem Stanowskiego, żeby pokazać, jak łatwo wypromować jakąś gwiazdę jak Janoszek, to się spierdolę z krzesła. Karolina działała, zanim Stano ją poznał. No też nie wiesz, kiedy Stanowski ją poznał, bo nie wiesz, co się działo tam od zaplecza. Może znał ją już wcześniej. Tego nie wiesz. I tutaj jeszcze jedną rzecz wyłapał Wenek, znaczy wrzucił tutaj całą informację. No tam coś jej pisaliście, że to samo Z to słaba koncepcja na logo, no pewnie, że słaba, to cała mozaika była, więc to spoko. Natomiast tutaj co ważniejsze, że obserwujący, no to jest, że Caroline Derpieński, nie? Tak, więc jakieś tam się więzi zacieśniają, mam wrażenie. Co to wszystko oznacza? Na ten moment ciężko powiedzieć, ale czekam na ten materiał Stanowskiego, mimo że dla mnie wątek Caroline Derpieński jest jakoś w głowie zamknięty i wydaje mi się, że mam jakieś tam jasne przemyślenia na ten temat i nie sądzę, żebym się jakoś super zaskoczył, to może się zaskoczy i ciekaw jestem, co on pokaże. Też być może zdemaskuje to, że na potrzeby jego przyjazdu coś zainscenizowała, a może faktycznie istnieje mityczny chłop, który za nią stoi i wszystko sponsoruje. Nie wiem, zobaczymy. Przyszło do mnie zwierzątko teraz, właśnie jest codzienne poranne mizianie jest pieska.
Taki rytuał. Siedzi tutaj i wymusza, patrzy się na mnie i chce, żebym ją misiał. Co, chcecie psiaka zobaczyć? Dobrze, chodź, Cirkuś. No już, bo mi coś włączysz. Jęzorem. Proszę bardzo. Ale kloc, no nie jest lekka. Nie jest lekka, Cirka. <laughs> Tak. Ale kochana. Tak. Nie jest leciutka, ale jest kochana. Owczarek australijski miniaturowy. Zawsze to pytanie. <laughs> Przynajmniej obroni, jak będzie trzeba, kawał psa. No, 15 kilo puchatej kulki, która... O, proszę, wygodniej. Czy to Ciri? Tak, to jest Ciri. Tak, to jest ocieplanie <laughs> wizerunku Polis. Trochę tak. Miniaturowy? No chyba nie, no jest miniaturowy. A co to za ziewanko? Dopiero, a, bo ty wstałeś dopiero pewnie. Jest miniaturowy, bo zwykłe to tam mają 25 bardziej, 30. No już cię puszczam. Teraz tak, kolejny temat, czyli też o którym było głośno, czyli niedoszły, teoretyczny, niepotwierdzony, a jednak jakże głośny związek Reziego z Julią Kosterą. Niestety, tym razem detektywi z TikToka, detektywi z Instagrama, detektywi samozwańczy mylili się, ponieważ Rezi ogłosił, że nie jest Julią Kosterą. Także niestety. Pojawiła się storka, w której napisał: detektywi, nie te ręce, tutaj porównanie paznokci, możemy jasno zobaczyć. Wielka prośba do wszystkich. To, co zostawiam prywatne, chciałbym, by było prywatne i będę wdzięczny, jeśli to uszanujecie. Peace. No i to widzimy winogrona, rozbawionego Reziego. Także niestety. To jednak nie koniec tej historii, ponieważ Rezi postanowił się również wypowiedzieć w tym temacie.
Tak się rozkręciła sytuacja w necie, że postanowiliśmy się spotkać z Julą i zrobić to wspólne foto, żeby wam troszeczkę utrzeć nosa. Detektywu oczywiście, nie wszystkim, bo nie wszyscy się tak trynkalają w prywatę, ale tym detektywom chcieliśmy utrzeć nosa.
<laughs> She knows, she knows.
I to cała
A co jeśli... Uwaga, teraz będzie trochę taka logika w stylu szalonego reportera. Co jeśli tak naprawdę Rezi kręcił z Julią Kosterą, ale specjalnie, żeby utrzeć nosa detektywom z TikToka, postanowili się rozstać? Hmm? I co wtedy? Co wy na taki wariant? <laughs> No, co wy na taki wariant, bo moim zdaniem to całkiem możliwe. A może po prostu detektywi z TikToka się mylili, kto wie. Może po prostu Kostera była totalnie przypadkiem w Dubaju, podobnie jak wielu influ, którzy tam regularnie jeżdżą. Nie, nie, źle interpretujesz, oni nie kręcili, ale przez te teorie zaczęli. A to też by było, ty, to też jest dobry wątek. Gdyby nagle okazało się, że Rezi po spotkaniu z Kosterą z powodu detektywów z TikToka, którzy podejrzewali ich o związek, złapaliby relację, a w finale byli razem. Kurwa, też by było niezłe. To też dobry scenariusz. Aha, okej, dobra, bo Deze mi wysłał coś takiego w uzupełnieniu tej historii. Wysłał mi coś takiego. I teraz ktoś napisał, że chłop dał tym zdjęcie jeszcze większą podpowiedź XD. I ta dziewczyna to Ann Stoilar, nie wiem, jak to się czyta, przepraszam. Zdradziły ją pierścionki, które zawsze nosi, szczególnie ten w kształcie rombu. Ja pierdolę. Ludzie zaczynają poznawać innych po kształcie pierścionka. Co jest do chuja? Nie, ale tak szczerze to ciekawe, czy to ona. No właśnie, także w sprawie Reziego, jak widać, nie wiem, czy to ta dziewczyna, czy nie, w każdym razie to tak odnośnie Reziego i Kostery. Teraz coś odnośnie naszego twitchowego, pięknego, wspaniałego, niesamowitego poletka, ponieważ Twitch po raz, kurwa nie wiem który, postanowił zaktualizować swój regulamin. Po raz kolejny w kontekście dozwolonych treści, próbując ukrócić. <laughs> To jest już taki mem z tym regulaminem Twitcha. To regulamin Twitcha to zaczyna być tak poważny jak oświadczenia Fame MMA. Tym razem chodzi o zasady dotyczące ubioru. No bo nie wiem, czy pamiętacie, była ostatnio moda na zakrywanie paskiem jakiejś tam części ciała, nie? Że albo był pasek taki wklejony gdzieś tam w obrazie, albo dosłownie sobie zawieszali na szyi jakiś pasek i na przykład zasłaniał piersi albo genitalia. No i teraz tak zwana meta paskowa była, tak jak tutaj właśnie jest w poście napisane. Nie zezwalamy również streamerom na sugerowanie lub sugerowanie, że są w pełni lub częściowo nadzy, w tym m.in. na zakrywanie piersi lub genitaliów przedmiotami lub paskami cenzury. <laughs> Ja nie wiem, gdzie my dotarliśmy, jak to się potoczyło, że trzeba takie rzeczy mówić, robić. To jest dla mnie fenomen. Też na przykład się zacząłem zastanawiać, że wiecie, na przykład zasłaniacie takie coś sobie paskiem. Ja mam wrażenie, że często ten czarny pasek był większą cenzurą niż niektóre, chyba nadal, ale jednak dozwolone, stroje kąpielowe, które zakładają, znaczy stroje kąpielowe, nie wiem, czy się tak nazywa, no bieliznę, którą zakładają niektóre kobiety streamując na Twitchu. Mam wrażenie, że ten pasek bardziej je cenzurował niż te ubrania. No ale jak widać, chyba tamto jest nadal dozwolone, a te paski już nie, więc nie wiem dokładnie, o co chodziło tutaj włodarzom Twitcha. <laughs> Natomiast tak, no jest kolejny mem związany z regulaminem Twitcha. Ciekaw jestem, jak tym razem zostanie to wykorzystane, w jaki sposób tym razem będą obejścia na to, żeby zarabiać na takiej czy innej formie Sex sells. W każdym razie chciałem was poinformować, że jakbyście się zastanawiali, gdzie zniknęły paski i co się stało z waszymi ulubionymi streamerkami, że nagle siedzą ubrane, no to następują pewne zmiany na Twitchu. Akurat po wczoraj to Gimper zrobił niezły rozpierdol w komentarzach. A co tam się dzieje w komentarzach? Sprawdzę. <laughs> O, no, to mi się podoba. Brawo Revo. To jest wspaniałe są komentarze. Pamiętajcie, tak, brawo Revo. O! Co jest? Myślałem, że to jakiś troll pojedynczy, ale nie. Gimper, dzieciom dzieje się krzywda. Odbiorcy współtwórców Goat są dziećmi. Brawo Revo. Brawo Revo. Dobieranie określonych osób, pokazywanie określonych reakcji powoduje narrację i sankcjonuje krzywe i patologiczne zachowanie. Ludzie normalnie tak nie funkcjonują, tylko zaburzeni. Jest jeszcze jakieś brawo Revo? Ale dyskusja. Dobra, to ja to muszę poczytać, bo jeszcze nie... W 100% zgadzam się z Revo. Revo aż miło posłuchać w tym odcinku. Dobry odcinek! Tak mi mówcie. Nie, ale ja jedną rzecz powiem na obronę Gimpera, bo prawdopodobnie... Znaczy on ogólnie miał trochę luźniejsze podejście do tematu Goats, ale jedną rzecz powiem na jego obronę, że on w pewnym momencie, i to zaznaczył, celowo podważał moją opinię na potrzeby dyskusji, czyli bawił się w takiego adwokata diabła, że tak powiem. I on to chyba nazwał, że tak challenge'ował moje poglądy. I być może część osób tego nie wyłapała i po prostu to, co on specjalnie podkurwiał, żeby sprawdzić, jak dobrze uargumentuje swój pogląd, odbierała jako jego zdanie. Ale nie zmienia to faktu, że on miał luźniejsze podejście do Goatsów i nie był tak krytyczny jak ja. No ja mam takie dosyć zero-jedynkowe, jeżeli chodzi o to, w jakiej formie to jest teraz. Wcześniej był cringe, no a teraz się robi dziwnie. No i powiedział, że się z tobą zgadza. Tak, że w dużej mierze się zgadza, natomiast mówił, że też jakby nie do końca wie, skąd to wynika, że w nim powoduje to takie odrzucenie. Więc może dlatego jakby wiecie, no tak zostały odebrane jego słowa. No. Mówicie na podcaście, bo tutaj Ruda napisała w końcu tą rzecz, którą tam się nie zgadza i twierdzi, że pierdolimy głupoty na życie. I tak z ciekawości chciałem się dowiedzieć, o co chodzi. Mam przykład. Mówicie na podcaście, że mało to zmieni zakaz tych energetyków i że jest wiele innych możliwości na zdobycie kofeiny przez dzieciaki i tak dalej. Tylko że pracuję w sklepie i póki co przez to kilka dni zakazu sprzedaż energoli spadła nam praktycznie do zera, a jednocześnie nie wzrosła sprzedaż gotowych kaw mrożonych, kaw z ekspresu czy ogólnie innych produktów z wysoką zawartością kofeiny. Więc ja sądzę, że ten zakaz dużo zmieni i faktycznie dzieciakom wyjdzie to na zdrowie. No, trzeba dłuższej perspektywy. Spokojnie. To na razie są pierwsze dni. Rynek musi się dostosować, dzieciaki muszą się dowiedzieć. Poza tym jest też szansa, że wyrośnie podziemie energetyczne, podziemie energetyków, o, może to <laughs> lepiej brzmi niż podziemie energetyczne, gdzie będzie można sobie kupić. Plus właśnie, tak naprawdę cała sprzedaż przeszła online. To chyba było tutaj na sklepie WK to było? Dzik Energy Arbuz. O, potwierdzam, że mam skończone 18 lat. I cyk do koszyka. <laughs> Ale to chyba przy odbiorze trzeba dowód pokazać.
Właśnie myślę, czy tego nie sprawdzić tak szczerze. Żeby pozamawiać takie rzeczy losowo z jakichś sklepów i sprawdzić, czy kurierzy rzeczywiście takie rzeczy w ogóle weryfikują. Bo ja coś tak na moje wyczucie to tak chuja tam sprawdzają, ale nie wiem, może te paczki są jakoś, nie wiem, specjalnie oznaczane, bo u mnie paczki to czasami tak lądują, że kurier po prostu je zostawia pod drzwiami, klika ten, wiecie, wali w dzwonek, zostawia paczkę i w ogóle idzie sobie, więc... Aha, jeszcze tu mówicie, czy da się, no bo na przykład jak do paczkomatu możecie wysłać, no to w paczkomacie chyba, no jest paczkomat, no to w paczkomacie chyba nie sprawdzają dowodu, nie? Bo normalnie do paczkomatu można wysłać. Nie sprawdzają dowodu, ja normalnie przez internet też luga do paczkomatu zamówiłem. <laughs> No, także tak. To już wiesz, dlaczego w sklepie nie ma. Teraz dzieciaki składają się na całe zgrzewki dzika, bo jeszcze jest promocja 25%, a cały proces weryfikacji polega na mam skończone 18 lat. Drama Książulo o sprzedanie się to niezłe jaja. Wreszcie jakiś wątek humorystyczny, bo tam się zrobiło już zbyt poważnie. Okazuje się, że da się wywołać spore zamieszanie, podejmując jakąś współpracę, trochę vibe z 2010 roku. I teraz uwaga. Wydawałoby się, że czasy, gdy youtuberzy byli ciśnięci za współpracę, dobiegły już końca. Jak pokazują jednak reakcje widzów Książula, niekoniecznie tak jest. Sprawa stała się tak głośna, że nawet pojawiły się informacje o dramie youtubera. Mityczni internauci wyrazili swoje zdanie na temat współpracy youtubera, o co więc chodzi w tej ponoć dramie. Wszystko zaczyna się od wpisu Książula na Twitterze, który pyta o dobór sprzętu. Chcę kupić kompa, pójdzie na tym Fortnite. Dobra, no i spoko, no jakieś tam rzeczy są powypisywane i tak dalej. Pod wpisem pojawia się x-kom, który jako jedyna firma wyczuł tutaj możliwość ugrania czegoś dla siebie, a przy okazji pomocy youtuberowi. I tak komentarz to. Mamy dla Ciebie propozycję nie do odrzucenia. Mailem podesłaliśmy Ci linki do Gamera, na którym pójdzie tylko Fortnite. Mamy nadzieję, że taki prezent na milion subów będzie lepszy niż flaczki. Kilka dni później wraca Książulo z informacją o współpracy z x-kom. Okazuje się, że popularny sklep sprezentował Książulowi komputer. Wiadomo, takie świadczenia pewnie normalnie były warte o wiele więcej niż sam komputer, ale nie stało się tutaj nikomu krzywda. No i on tutaj wrzucił info, że kilka dni temu rzuciłem wam tutaj specyfikację komputera, który chciałem kupić z zapytaniem, czy będzie to jakoś działać. x-kom szybko zareagował na mój wpis i postanowili sprezentować mi takiego bydlaka. No i teraz co się wydarzyło. Niektórzy jednak uznali inaczej, odbierając to jako sprzedanie się. Przywołane były słowa Książula o tym, że ten nie podejmuje współpracy. Haha, mówiłeś, że się nie sprzedasz i w ogóle jebać cię. Sprzedaj na kurwa. Ja nie rozumiem, czemu ty bierzesz współpracę. Masz potężny kanał YouTube i na nim tylko możesz godnie żyć i zarabiać i bierzesz współpracę. Czekam na kanał z pasji i tego, żeby robić coś nie dla pieniędzy, bo to już jest dzisiaj masakra. Nie wiem, co niektórzy się spinają, jak Książulo wyraźnie mówił, że będzie brał współpracę, ale tylko te, które nie są powiązane z tematyką kulinarną. No właśnie, i to jest logiczne, że w momencie, w którym Książulo recenzuje jedzenie i nagle miałby, nie wiem, sponsoring od jakichś tam, nie wiem, McDonalda czy coś i potem by mówił, o, ale dobry burger, no to dla ludzi by to było niewiarygodne, więc rozumiem to, że w tym zakresie mówi, okej, nie chcę współpracować i jest to zrozumiałe, tak? Natomiast no w aspekcie, nie wiem, kompa, no to tak trochę jakby whatever, no, że wszystko jedno trochę. Jest oznaczenie, prezent, współpraca, wszystko jest oklikane, więc czemu nie, no. Chcieli mu dać kompa, no to se wziął, no, dają, to biorę. No i teraz okazuje się, że też Książulo wypowiedział się pod postem naszego tutaj influencera lokalnego Dezego. Temat jest prosty. Współpraca ze sklepem komputerowym nie wpływa w jakkolwiek sposób na autentyczność mojego wizerunku. Jakbym zachwalał jakieś żarcie za hajs, to rozumiem, że nada, ale tutaj nie ma o czym mówić. W ogóle mam wrażenie, że ta w cudzysłowie drama jest nadmuchana bez sensu. Pod postem sponsorowanym było kilku zazdrośników i tyle. Ten komputer naprawdę wydawał mi się bardzo clean współpracą i nadal to podtrzymuję. Zdrówka życzę i mniej pierdolenia, a więcej robienia.
Jedyna rzecz, która tutaj kurwi, to czy ten jego post to nie ustawka, wrzucił specyfikację 29 grudnia, a kompa miał już u siebie złożonego po 2 dniach.
Ale czy ten komp to nie jest jakiś gotowiec? To znaczy, czy oni nie wysłali mu jakiegoś gotowca, który mogli mieć już po prostu wcześniej złożony z daną specyfikacją, niekoniecznie taką, którą on miał tutaj spisaną, tylko na przykład lepszą? Może bait, bo liczył, że ktoś się zainteresuje, mu da sprzęt za free. Jeżeli ten post rzeczywiście był spontaniczny, czyli ten pierwszy, jeżeli tutaj Książulo naprawdę coś tam se złożył i zapytał ludzi, ej, czy to dobry zestaw, na zasadzie wypowiedzcie się, czy da się zrobić coś lepiej, no to spoko. Jeżeli ten post już sam w sobie był elementem współpracy i nie był oznaczony jako sponsorowany, czyli wiecie, że to była taka ustawka na zasadzie, ej, ja wrzucę posta z jakąś specyfikacją, wy się zgłosicie i wyjdzie taka organiczna akcja, no to jeżeli to była ustawka od początku, no to chujowo. Jeżeli to rzeczywiście się zdarzyło organicznie, no to ja tutaj nie widzę jakiegokolwiek tematu i problemu.